Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj w moim filmiku chciałam Wam pokazać, jak umyć okna i na co trzeba uważać. Dla tych, którzy już wiedzą, jak myć okna, to na pewno już nie jest problem, ale może ktoś nie wie, jak umyć okna, zaczyna myć okna albo musi umyć okna. Taki filmik na pewno mu się przyda. Tu jest ten ocet czyszczący, Essigreiniger się to nazywa. Jeżeli ktoś by mnie z zagranicy czy z Niemiec oglądał, to Wam powiem, że jest coś takiego jak Essigreiniger i nie tylko od tej firmy Frosch. I ja myślę, że takie coś też dostaniecie w Polsce. Jest to bardzo fajny, przydatny produkt, ponieważ tym produktem, wlewając do wody, można czyścić wszystko. Miałam kolegę tutaj w pracy i on powiedział, że on w swoim domu myje tym wszystko. A więc na pewno coś w tym jest. Ja też myję dużo rzeczy i tym właśnie myję okna, szyby, to znaczy ramy i szyby. Bo umycie okien to nie tylko umycie szyb, ale również umycie ramy. I dlatego teraz pokażę Wam, jak ja to myję, te okno. Mamy już maj, ja już myję drugi raz, ponieważ po tych żółtych kwiatkach jest teraz taki nalot. Mieliśmy odwiedziny piasku. Nie wiem, czy to też macie, czy mieliście. Wszystkie auta, wszystko było bardzo zakurzone żółtym pyłem i to był piasek podobno z pustyni. Nie wiem, czy doleciał też do Polski. Mieliśmy ten kurz wszędzie. Co jest jeszcze bardzo, bardzo ważne, jak się myje okna, żeby nie było słońca. A więc teraz mam ranek, mam 14 czy 15 stopni, ale nie świeci słońce i teraz szybciutko chcę umyć to okno. Na to musicie niestety zwracać uwagę. Jeżeli będziecie myć okno, jak będzie słońce świeciło, wtedy Wam się nie umyje tak dobrze, będą zamazy, ponieważ ten płyn Wam szybko wyschnie i nie da Wam się szybko wypolerować. Na to musimy zwrócić uwagę. I teraz przechodzę, pokażę Wam, jak ja to robię. A więc robię podobnie na pewno jak każdy, ale teraz muszę usunąć te kwiatki szybciutko i biorę się za mycie okna, żeby słońce nie wyszło, bo jak wyjdzie, to już po myciu okien. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Co ja mam tutaj? Mam 3-4 litry wody, ponieważ za każdym razem, za każdym umyciem okna zmieniam wodę, bo ona już będzie brudna. To, co teraz muszę zrobić, to wlać tego płynu. Ile wlewam tutaj? Powiem Wam, że taki mały kieliszek wystarczy.
Tutaj mam rozcieńczony. Nieraz tak robię, że sobie tutaj rozcieńczam ten na przykład pół kieliszka i na taką butelkę 750 ml. I wtedy jak otwieram okno, to tutaj jeszcze sobie pryskam po tych ramach u góry, boki i na dole. Mam nadzieję, że to widać. I nieraz tutaj ramy też pryskam sobie, żeby to mi szybciej zeszło i fajniej. A więc popryskałam. Teraz mam tutaj wodę z tym płynem. Myślę, że widać. Mam gąbkę taką i mam taką ściereczkę. Ona jest z mikrofazy, ale ściereczka może być jaką byście tam mieli, możecie mieć. Ale do polerowania szyby najlepsza jest ściereczka z mikrofazy albo jakaś inna ściereczka, która nie ma tych fusli, tych takich, co, żeby nie puszczała Wam tych włókien. To jest bardzo ważne. Jeżeli nie macie, to weźcie sobie taki papier Zewa albo gazetę. Również gazetą można sobie wypolerować te szyby. Podeszłam bliżej i zaczynam myć ramy. I to Wam chcę pokazać, powiedzieć, że ramy w oknie, w myciu okien są również bardzo ważne i myjemy je dokładnie od środka i z zewnątrz. Jeżeli jesteśmy za mali, musimy również wziąć wtedy sobie drabinkę jakąś małą. Myjemy również parapet, nie zapominamy. Oczywiście ubieramy się sportowo, bo możemy się naprawdę ubrudzić myciem okien, przy myciu okna. Jeżeli tutaj Wam dobrze nie schodziło na przykład, to możemy sobie wziąć jakiś drut do robienia i papier i sobie na przykład możemy wziąć sobie jakąś łyżkę i papier i sobie w tych kącikach podoczyszczać. I proszę zobaczyć, jaka woda jest brudna. I teraz ja tą wodą nie mogę umyć już szyby, bo by były zamazy, bo jest za brudna woda. I teraz tą wodę zmieniam i daję znowu czystą wodę do umycia szyby. I teraz proszę zobaczyć, daję znowu tego płynu około kieliszka małego.
I zaczynam myć już te szyby. I płuczę. I jeszcze raz przycieram. A więc biorę tą ściereczkę z mikrofazy i poleruję. I tutaj już musi być tak wypolerowane, żeby nie było żadnego zacieku na szybie, żadnej wody, bo wtedy z tego zrobią się smugi, zacieki. Jest gotowe. Teraz biorę od środka. I przecieram z tej strony również na sucho i okno będzie gotowe. Okno umyte, pięknie się błyszczy. A więc mam nadzieję, że Wam pokazałam, jak się czyści okno. Już się zmachałam. A więc czyścimy dobrze ramy i musimy zmieniać wodę z raz, dwa, nawet trzy razy, jeżeli to jest po zimie. Dopiero jak umyjemy ramę, myjemy te szyby. I możliwe, że też dwa razy trzeba zmienić wodę. A więc tu musimy uważać, że tą wodę zmieniać. A więc ja Wam pokazałam dzisiaj z tym octem, tym czyszczącym octem i Wam powiem, że super sprawa. Z zacieków zero i myślę, że Wam również tak fajnie wyjdzie. I jak można prosić o suby, o łapki, będę się bardzo cieszyła i myślę, że filmik Wam się przyda, albo że będzie Wam przydatny. Dziękuję i do następnego filmiku. Myślę, że widać, że czyste. Przybliżę może bliżej. Dziękuję bardzo i do widzenia.